Siemka kochani i witajcie w trzecim odcinku Daily na tym kanale. Yy, I spakujcie się ze mną do Gdańska na wielki mecz drużyna dziewczyn z Julią Żugaj. Pierwszą rzeczą to są takie termiczne rzeczy, czyli taka termiczna bluza, tak się nazywa, znaczy bluzka, yy, tak się nazywa właśnie ten materiał, bo tam właśnie prosili, żeby mieć takie właśnie ubrania. Yy, taką, taka dług, z długim rękawkiem bluzka z pętle, nie wiem jak to się czyta. I również yy, takie spodnie również termiczne. Takie, ja nie wiem jak to nazwać, takie, nie wiem, burakowe. Mam również y, piżamę. To jest taka bluzka. Tak się prezentuje z kokardką, jest mega cute. I również takie spodnie. O, co się tutaj tak zawija. One są bardzo wygodne, więc ogólnie do spania jest mega fajna ta piżamka. I jeszcze do tego będą takie ładne dresy z Adidasa. Tak, z Adidasa? Tak, z, Adi z Adidasa. To też są takie bardzo wygodne dresy, bo tam yy, najważniejsza jest wygoda. I do tego wszystkiego moja najbardziej ulubiona bluza ze Stitcha z, z Bershki, Nowy Jork. Jest bardzo ładna, jest bardzo wygodna i ciepła, więc bardzo fajna ta bluza. I kupiłam ją na przecenie chyba w, w te wakacje za chyba około czterdzieści pięćdziesiąt złotych. Tutaj macie Disney Bershka i bardzo Wam ją polecam. Również taka bluza z Adidasa. Też jest ona bardzo wygodna i ciepła i ma taki ładny kolorek, taki pomarańczowy z ym, czerwonym. Więc ona też jest bardzo ładna i wygodna. I również y, dwie pary ge getrów, jakby mi po prostu czegoś zabrakło. Takie getry z Adidasa również. Ja mam ogólnie bardzo dużo rzeczy z Adidasa. Takie czarne, zwykłe, y, a ogólnie getry są bardzo wygodne. I również z Adidasa takie złotawe trochę, może widzicie. Tutaj w kamerze są srebrne, ale one są na tak prawdziwie złote, więc takie luksusowo. Ogólnie może słyszeliście, że Jude Bellingham wypuścił swoje korki Produ- produktem jakoś Belly Gold. I ogólnie wczoraj się poślizgnął na tych korkach w meczu w Realu Madryt, więc ogólnie beka. I oczywiście nie zabrakłoby tutaj koszulek piłkarskich. Pierwsza to jest taka Realu Madryt. Moja ulubiona bluzka po prostu. Jedna z ulubionych bluzek i również mam P S G, ale niestety jej nie biorę. Yy, tak. Ona jest ogólnie bardzo ładna i wygodna, więc jakby zawsze lubię ją ponosić. I taką, w której byłam na koncercie Travisa Scotta. Ona również jest bardzo wygodna. Z Pumy jest i z takiego klubu.
Ona też jest, no ogólnie bardzo wygodne są te bluzki piłkarskie według mnie. I nie mogłoby zabraknąć butów sportowych. To są takie, które miałam kiedyś po szkole, ale no wolałam wziąć, wolałam wziąć tak, żeby chodzić po mieście. To są takie bardzo wygodne buty sportowe z Adidasa również. I teraz rzeczy, które pakuję do kosmetyczki. To są tak, wisiorki. Takie, żeby ładnie wyglądać, bo ogólnie ja kocham wisiorki. Mgiełkę. Yy, szminkę z Emily w Paryżu. Gumkę do włosów, bo musi być jakby gumka. Perfumy Stowes. Yy, tu jest zatyczka od szczotki. Szczotka, gdzie jest szczotka? Tam zostawiłam, więc muszę po nią iść. O, tutaj taka szczotka. Ona jest bardzo dobrej marki, bo naprawdę polecam Wam tą markę do yy, właśnie yy, do, do szczotek do włosów. Taka odżywka z, Ro- z L'Oréal Paris. Jej bardzo mało już zostało. I tutaj tak, yy, no właśnie ta odżywka do paznokci. A z moich nowych rzeczy, co jeszcze biorę, no to moje okulary takie. One są z T K Maxa, one były za dziesięć złotych ogólnie. One są tak ogólnie, oryginalnie z Bershki. I one ogólnie mega ładnie na mnie leżą, więc... Kochani, jak mówiłam, to ja bez misia nie umiem zasnąć, więc oczywiście mu-, musi ze mną pojechać miś. I do plecaka również pakujemy kosmetyczkę, oksy do małej kieszeni i portfel tam już jest, więc git. Kochani, ja już jestem spakowana, ubrania lecą do walizki, więc pa pa!